Tak. Zapnij łańcuch, zapnij łańcuch do UAZa. Nie, łańcuch nie. Od kółka przyczepy.
Panie Krzysztofie,
Ja bym wolał nie, za ten sam hak, jak się nie urwie to, co z tej samej strony, co Krzysiu, no.
Ale nie no, może lepiej dwa razy?
Będzie lepiej. Krzysztofie, nie lepiej, żeby było I teraz gdzie?
Moment, moment, moment.
Dokąd?
Krzysiu, patrz, gdzie się do kółka zapina, wyjmij nie do tego.
Nie do tego? Do tego?
Nie do tego, do tego.
Nie ma sprawy. Jak wolisz.
Kłodnicę włóż na, na miejsce.
Tam na śrubę. Tylko nie przesadzaj.
Dobra, y, twoje.